Firma istnieje od 25 lat, natomiast nasza oferta do tej pory była skierowana dla dużych przedsiębiorstw. W tej chwili chcemy wyjść do segmentu małych i średnich przedsiębiorstw. Nasza oferta jest dość szeroka, obejmuje takie usługi jak przeładunki, magazynowanie towarów, usługi transportowe i spedycyjne oraz usługi agencji celnej. Dla małych i średnich przedsiębiorstw szczególnie polecamy usługę hotel dla palet, czyli magazynowanie towarów w niewielkiej ilości. Jeszcze nie wiemy, jaki będzie odzew tych targów, ale z przyjemnością polecamy innym firmom udział w tych targach.